Dzień dobry wszystkim. Niezmiennie ja mam na imię Marcin, a to jest kanał firmy M D D Domy Drewniane. Jesteśmy producentem i wykonawcą domów drewnianych wykonanych w technologii szkieletowej. Witam Was serdecznie i zapraszam do oglądania. W dzisiejszym filmie opowiem kilka słów na temat gwarancji, jaką dajemy na nasze domy. Powiem też kilka słów na temat ewentualnej reklamacji, ale opowiem również o odpowiedzialności za wykonane prace. Odpowiedzialności naszej jako wykonawcy Waszych domów oraz Waszej jako inwestorów, jeżeli chcielibyście się ewentualnie we własnym zakresie podjąć jakiś prac. Zatem zapraszam do oglądania. Inspiracją, żeby nagrać film na ten właśnie temat, była jedna z naszych ostatnich rozmów z przyszłym inwestorem. Temat gwarancji, reklamacji, ewentualnej odpowiedzialności przesunął nam się o dobrych dwadzieścia minut. Sama gwarancja wynikająca z kontraktu, który podpisujemy wzajemnie, na którym podpisujemy się my jako wykonawca, a Wy jako inwestor, to dwanaście miesięcy. Ale, to ale jest bardzo ważne. My od lat pracujemy w ten sposób, że zależy nam na tym, że Wy byście Wy, jako już nasi inwestorzy, którzy, u których realizacja została zakończona, abyście polecali nam nas dalej, swojemu bratu, swojemu sąsiadowi, szwagrowi czy, czy kompletnie obcej osobie, ale bardzo zależy nam na opinii i na tym, żebyście polecali nas dalej. Zatem, jeżeli gwarancja wynikająca z kontraktu to dwanaście miesięcy, a coś w Waszym domu wydarzy się po, nie wiem, osiemnastu miesiącach, dwudziestu pięciu miesiącach, to nie jest tak, że nasz telefon będzie już nieaktywny. W każdej chwili możecie do nas zadzwonić, powiedzieć nam, że coś się wydarzyło niedobrego. Wtedy my, jeżeli będziemy w okolicy, a budujemy domy w całej Polsce, jeżeli będziemy w okolicy, nie wiem, pięćdziesięciu, siedemdziesięciu czy, czy stu, nawet stu pięćdziesięciu kilometrów i będziemy realizowali kolejną inwestycję, podjedziemy i pomożemy, bo tak traktujemy podejście do tematu reklamacji. Tutaj z ust inwestora pojawiła się riposta, że przecież są firmy, które dają pięć czy siedem lat gwarancji. Tylko słuchajcie, ja znam tę historię. Wystarczy zalogować się na grupy czy fora internetowe i tych opisów jest pełno. Wiele z tych firm, które dawały pięć, siedem, czasami dziesięć lat gwarancji, już po prostu po dwóch czy trzech latach nie istnieje. Ewentualnie jeżeli zadzwonicie tam po trzech latach, a ta firma dalej działa, to okaże się, że zamiast ekipy serwisowej, która przyjedzie na Waszą działkę, przyjedzie armia rzeczoznawców, którzy zrobią wszystko, aby udowodnić Wam, że to, co się stało, stało się z Waszej winy, a wykonawca nie, po, nie ponosi za to żadnej odpowiedzialności. M D D, Domy Drewniane, to firma, która działa na rynku domów drewnianych od ponad trzydziestu lat. My zdajemy sobie sprawę, czym jest doświadczenie nie tylko w wykonywaniu naszych prac, w wykonywaniu domów, które Wam oferujemy, ale to też doświadczenie w kontaktach z klientem. My wiemy, czym jest szacunek, czym jest dobra opinia i czym jest partnerskie podejście. W momencie, kiedy w Waszym domu wydarzy się coś, obojętnie co, zadzwońcie do nas, porozmawiamy i pomożemy. Nie będziemy się wypierać i wysyłać do Was rzeczoznawców, a tak się niestety w tej branży zdarza. I mówię Wam to patrząc na spotkaniu prosto w oczy, a w tym momencie prosto do obiektywu. W tym momencie powiem kilka słów na temat wyłączeń wynikających z naszej umowy. My jako wykonawca dajemy, tak jak wcześniej wspomniałem, dwunastomiesięczną gwarancję na wszystkie wykonane nasze prace, z wyłączeniem elementów niezadaszonych, które są narażone na warunki atmosferyczne takie jak deszcz, czyli woda, śnieg, promienie słoneczne, ewentualnie w zimie lód. Słuchajcie, nie ma na świecie środków ani chemicznych, ani naturalnych, które w stu procentach zabezpieczą materiał budowlany takim, jakim jest drewno, czyli materiał naturalny, przed działaniem takich warunków atmosferycznych. Nie narodził się jeszcze nikt na świecie, kto by to wymyślił. Jeżeli ktokolwiek mówi Wam, że ma jakiś preparat czy środek, który zabezpieczy Wam taras, który jest niezadaszony w stu procentach, taka osoba po prostu ściemnia i trzeba to sobie powiedzieć uczciwie, trzeba wziąć za to odpowiedzialność. Taki taras, takie balustrady, czyli elementy niezadaszone, szybciej się zestarzeją, szybciej zmienią kolor, szybciej, nie wiem, potrafią zsinieć. Po prostu trzeba będzie to częściej odnawiać. Nie znaczy to, że materiał, jakim jest drewno, się na to nie nadaje. Nadaje się jak najbardziej, tylko odpowiedzialnie i uczciwie trzeba sobie powiedzieć, że te elementy, elementy niezadaszone, po prostu szybciej ulegną zniszczeniu. I teraz pytanie, panie Marcinie, a jednak, jeżeli coś się wydarzy, co wtedy? Nic. Życie. Po prostu wykonacie do mnie telefon, ewentualnie podeślecie mi zdjęcia, co się wydarzyło. Jeżeli ta naprawa wymaga tempa, że trzeba to zrobić już, zaraz, za tydzień, za dwa, trzy dni, wsiadamy w samochód, jesteśmy i naprawiamy. Jeżeli to jest naprawa, która może ewentualnie chwilkę poczekać, no to nie ma problemu. No, patrzę w kalendarz, patrzę, gdzie będziemy mniej więcej w okolicy w tym czasie i powiedzmy, mówię, pani Agnieszko, za dwa miesiące jesteśmy na Mazurach, to jest od pani mniej więcej tam sto czy tam siedemdziesiąt kilometrów. Chłopaki podjadą i załatwią sprawę. I tyle. Nie ma żadnych dziwnych zgłoszeń, formularzy, czy tam właśnie rzeczoznawców. Nie. Po prostu traktujemy siebie nawzajem partnersko. Na początku tego filmu powiedziałem, że powiem kilka słów na temat odpowiedzialności za wykonane prace. Odpowiedzialności naszej jako wykonawców a Waszej odpowiedzialności jako inwestorów. O co chodzi, co miałem na myśli? Słuchajcie, często zdarza się tak, że pytacie nas, czy niektóre zakresy prac przy budowie domu moglibyście wykonać we własnym zakresie. Tak, nie ma najmniejszego problemu, tylko są takie elementy tej układanki zakresu prac, że my musimy to wykonać jako wykonawca, ponieważ my bierzemy to za to na siebie później odpowiedzialność. Posłużę się tutaj historią, która wydarzyła się trzy lata temu, kiedy inwestor chciał we własnym zakresie wykonać instalację hydrauliczną, bo po prostu się na tym znał. Zgodziliśmy się na to, dzień trzeci budowy. Inwestor wykonał instalację hydrauliczną, następnie ociepliliśmy dom, zakryliśmy ściany i było wszystko ok, dom oddany do użytku, super. Po trzech miesiącach telefon: panie Marcinie, spuchła podłoga, ściana jest mokra, z tyłu za domem się leje woda. To są takie sytuacje, kiedy nie możemy <laughs> czekać, aż będziemy w pobliżu, tylko to są kwestie już po prostu godzin, nawet nie dni. Pojechaliśmy na miejsce, co się okazało, uszczelka przy instalacji elektry- hydraulicznej po prostu była podwinięta, sączyła się tamtędy cały czas woda, wełna mineralna po prostu piła tą wodę, drewno piło tą wodę, podłoga spuchła, przyjechali inwestorzy, zobaczyli to po czasie, po prostu strat dużo. Teraz kwestia odpowiedzialności. Czyja to wina? Nigdy nie mieliśmy takiej sytuacji, żeby coś się wydarzyło z instalacją czy hydrauliczną, czy elektryczną. W tym przypadku inwestor wykonał instalację hydrauliczną we własnym zakresie, no i tutaj pojawiło się takie, wiecie, i co robić? No oczywiście no pomogliśmy, dogadaliśmy się, bo wy jesteście ludźmi, my też jesteśmy ludźmi, po prostu dogadaliśmy się, zrobiliśmy to i ten dom jest cały czas w użytku. Ale mając na myśli odpowiedzialność, zgadzamy się na wykonanie prac przez Was jako inwestorów, takie jak choćby, nie wiem, malowanie, później prace wykończeniowe. Jeżeli my jako wykonawca bierzemy odpowiedzialność za wykonane prace, to bierzemy odpowiedzialność za to, co wykonujemy my. Dlatego staramy się budować domy kompleksowo, od początku do końca, żeby później nie było ewentualnych spięć i niedomówień. Dlatego każdy dom to dla nas zamówienie w jakiś sposób indywidualne. Zapraszamy do kontaktu, zapraszamy do rozmowy. Skonfigurujemy Wasz dom, ustalimy zakres prac, jaki mamy wykonać, zakontraktujemy umowę. Wy wtedy możecie wygodnie usiąść w fotelu, napić się kawy, a my zajmiemy się resztą. Pozdrawiam serdecznie, M D D Marcin Szkałuba.